Znajdujemy się w Jędrychowie, koło Kisielic. Za moimi plecami odbywa się zbiór kukurydzy. Zbiór ten wykonywany jest za pomocą sieczkarni Krone. Sieczkarnia Krone wyposażona jest w specjalny aplikator do zadawania preparatu mikrobiologicznego ensilage. Ensilage to zakiszacz inokulant do konserwacji kiszonek z kukurydzy, traw i motylkowych. W swoim składzie zawiera 5 szczepów bakterii fermentacji mlekowej oraz największą koncentrację bakterii na 1 gram zakiszonego surowca przypada aż 600 tysięcy JTK bakterii. Fakt ten czyni go produktem najmocniejszym na rynku.
Procam. Współpracujemy z polskimi producentami rolnymi jako ich strategiczny partner, aby zwiększyć ich konkurencyjność na rynkach światowych w produkcji najlepszej jakościowo żywności. Procam. Agronomia sukcesu.